Cześć, pamiętacie VR? Czyli tą niesamowitą technologię, która przeniesie nas do innych, obcych światów i wyniesie granie na zupełnie nowy poziom. No, technologia ma się jak ma, ale dzisiaj sobie pogramy w Farpoint. Farpoint, czyli strzelankę na gogle PlayStation od Sony, która ma niby zrewolucjonizować granie na VR-ze. No, sprawdzimy, co będzie nam potrzebne. Zaraz zanurkuję do mojego skarbca technologicznego. Kable, mamy kable. Będzie to potrzebne, czyli gogle od PlayStation oraz to. O, nowy kontroler, który wygląda jak karabin i można go trzymać jak karabin. Jest bardzo podobny do tego, z czym mieliśmy do czynienia w PlayStation Move. No dobrze, sprawdźmy tego Farpointa, czy rzeczywiście jest on taki świetny, jak go malują. Zapraszam. Farpoint to kolejny system seller, który ma przekonać VR-owych sceptyków, że technologia wirtualnej rzeczywistości to przyszłość. I być może tak jest, być może za jakiś czas gogle VR-owe będą tanie, a gry, które je obsługują, będzie można nazwać grami z prawdziwego zdarzenia, a nie tylko demami technologicznymi. Być może Farpoint jest takim zwiastunem tejże przyszłości, jednak jeżeli tak jest, to i tak to dosyć odległa przyszłość. Ze wszystkich VR-ówek, w które grałem, produkcja Impulse Gear wydaje się najbardziej kompetentna. Dostajemy w ręce shooter science fiction, który wykorzystuje technologię gogli od Sony oraz nowy kontroler do złudzenia przypominający ten, z którym mieliśmy do czynienia przy okazji PlayStation Move. I wyruszamy poza czas i przestrzeń, żeby na obcej planecie przeżywać kosmiczne przygody. Farpoint bardzo się stara i to widać. Chce być najlepszą grą na PlayStation VR i w dużej mierze mu się to udaje. Ze wszystkich dostępnych na rynku gogli VR-owych te od Sony lubię chyba najbardziej. Nie dlatego, że pasują najlepiej czy wyświetlają najlepszą grafikę. No nie, VR-owe gry PlayStation, choć ich niewiele, zostawiają często w tyle masę barachła, które dostępne jest na Steamie. Oczywiście to wszystko ma znaczenie, jeżeli oceniamy Farpoint z perspektywy produkcji robionych pod wirtualną rzeczywistość. Porównując ją do zwykłych gier, gier dużych, wysokobudżetowych, bo tak właśnie Farpoint jest reklamowany, no cóż, no wypada to po prostu blado.
Początek jest nudny, pełen ekspozycji, ale i ładnych widoczków. Nim przyjdzie co do czego i w końcu zaczniemy strzelać, musi minąć jakieś 10 minut, co w przypadku długości VR-owych gierek trwa naprawdę wieczność. Wtedy gra zyskuje swoje tempo, stając się czymś w rodzaju Serious Sama z poważną fabułą oraz stosunkowo ograniczonym arsenałem i bestiariuszem. W tym miejscu trzeba zaznaczyć, że nie pograją w to osoby z wrażliwym błędnikiem. Nasza postać porusza się tak jak w innych FPS-ach, nie zdecydowano się bowiem na teleportację bohatera. Ma to swoje zady i walety, a tą pierwszą jest wariacja błędnika. Z fabuły również twórcy chcieli zrobić coś więcej. Ta przedstawiona jest za pomocą cutscenek, które maskowane są niejako tym, że stanowią zapis z kamery lub hologramu.
Pielgrzym, jeśli nas słyszycie, nie wiemy, gdzie jesteśmy. Skończyło nam się jedzenie, ale na szczęście znaleźliśmy schron.
Nie jest to nic odkrywczego, a dialogi miejscami kuleją sztampą, ale potrafi na swój sposób zainteresować. Warto powiedzieć, że gra jest w pełni zdubbingowana i początkowo kręciłem na to nosem, ale ostatecznie przekonałem się, że aktorsko jest nawet całkiem nieźle.
Tutaj nadaję tylko moje śpiewanie. Większość ludzi wolałaby męczarnię.
Wiesz, że teraz zmuszę cię do śpiewania.
<laughs> Ostrzegam. Znam teksty tylko kawałków Delamitri.
Dela Mitri? No to masz pecha, bo uwielbiam tych kolesi.
Nieprawda.
Prawda?
Nikt nie lubi Delamitri.
Ja lubię. I nie wie tego nikt w całym wszechświecie oprócz ciebie, wiesz?
No nie wiem. Mężowi chyba o tym powiedziałaś.
No i żeś, synek, teraz zmaścił.
Jesteś tam?
Ta powaga fabularna kontrastuje z rozwałką, która stanowi oczywiście większość gry i muszę powiedzieć, że była ona całkiem przyjemna, miejscami nawet bardzo przyjemna. Po pierwszych, stosunkowo prostych i nudnych pojedynkach z miejscowymi mieszkańcami zaczęło robić się ciekawie. Twórcy stopniowo wprowadzają nowe rodzaje miejscowej fauny, która składa się ze wszelakiej maści robactwa, a także już później pojawiają się jakieś dziwaczne machiny. Ostatecznie Farpoint staje się miejscami dosyć wymagający, ponieważ twórcy dobrze wiedzą, w jaki sposób skonstruować starcie, mieszając ze sobą różne rodzaje przeciwników. VR-owa magia rzeczywiście w przypadku Farpointa działa i miejscami zapomniałem, że tak naprawdę to bardzo prosta i uboga w ciekawe mechaniki strzelanka. Gdyby nie gogle, zyskałaby status co najwyżej średniaka, takiego budżetowego, którego kupujemy w gazetce za 20 zł. A tak, gdy przychodzi do starć i strzelania, wciągnąłem się w ten świat, reagowałem na niego, a responsywność nowego kontrolera tylko do tego zachęcała, bo jeżeli Farpoint robi coś dobrze, to strzelanie. Celowanie jest dokładne, broń ma odpowiednią siłę i odrzut, a wibrujący w rękach kontroler to jeszcze potęgował.
No i to niewątpliwa zaleta dla tej grupy osób, które posiadają gogle Sony, bo jeżeli sobie tak to wszystko podsumujemy, Farpoint na System Seller raczej się nie nadaje. Koniec końców to prosty jak konstrukcja cepa liniowy shooter. Narzędzia zniszczenia do licznych nie należą, co prawda chyba każdy ma dodatkowy tryb strzału, ale i tak pokaźna ilość to nie jest. Oprawa audiowizualna należy do poprawnych, choć ograniczenia technologii widoczne są bardzo wyraźnie. Środowisko, w którym się poruszamy, to głównie skały, roślinności tu raczej nie uświadczymy, silnik nie musi więc zużywać mocy na animowanie dodatkowych elementów, przez co Farpoint działa płynniutko w 60 klatkach na sekundę. Tła wyglądają imponująco, no na serio, ale reszta to po prostu kanciaste skały. Czasami w nocy, czasami w dzień, czasami w trakcie zachodu słońca, ale mimo wszystko to ciągle to samo skaliste, nudne otoczenie.
Złego słowa powiedzieć nie mogę na temat przeciwników, którzy wyglądają odpowiednio ohydnie. Oczywiście tego typu robale widzieliśmy już w setkach innych gier, ale można przymknąć na to oko. Szczególnie, że nie chcemy z nimi wchodzić w ten fizyczny kontakt. No i to jest potęgowane przez VR-owe gogle. Z Farpointem jest ten problem, że chyba trzeba go oceniać dwojako. Z jednej strony to bardzo prościutki, krótki shooter, oferujący raptem kilka broni i rodzajów przeciwników. Taki do zapomnienia. Chce być czymś więcej przez wprowadzenie fabuły, ale to jednak za mało, bo liniowość nie zachęca do ponownego przechodzenia. Z drugiej strony, grając w goglach, rzeczywiście można się zatracić, a strzelanie oraz stosunkowo wymagające starcia wciągają. Miałem wrażenie, że uczestniczę w nich fizycznie. Farpoint w moim odczuciu nie będzie tym, co zachęci graczy do kupna gogli Sony. To naprawdę dobra VR-owa gra. Jedna z lepszych, o ile nie najlepsza gra tego typu, w którą grałem, chociaż tutaj poprzeczka jest zawieszona stosunkowo nisko. Ale na pewno to nie jest system seller. Do usłyszenia.